Tarot na niedzielę. dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witajcie kochani w niedzielę. Dzisiaj, dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku karty Tarota wskazują nam niezwykle interesujący dzień, zdominowany przez kartę dziesięć pucharów. A co nam mówi ta karta? Jakie energie będą nas otaczać w niedzielę? Przygotujcie się na emocje i pełne pozytywnej atmosfery wydarzenia. Karta dziesięć pucharów – obfitość emocji. Dzisiaj dziesięć pucharów przepowiada obfitość emocji i pełnię uczuć. To czas, aby czerpać radość ze swojego otoczenia i dzielić się nią z innymi. Ta karta symbolizuje także harmonię w relacjach międzyludzkich, co oznacza, że bliskie związki będą kwitnąć, a konflikty łatwiej będzie rozwiązywać. Miłość i bliskość. W miłości oczekujcie dziś niezwykłego zrozumienia i wsparcia. Jeśli jesteście w związku, spodziewajcie się romantycznych chwil i wyjątkowej bliskości. Jeśli zaś jesteście singlem, karta ta wskazuje, że dziś możecie spotkać kogoś wyjątkowego lub odczuć silne przywiązanie do istniejących relacji. Sukces i osiągnięcia. Jeśli macie plany czy cele, dziś jest doskonały dzień, aby się nimi dzielić i celebrować swoje osiągnięcia. Karta dziesięć pucharów przynosi ze sobą obietnicę sukcesu i spełnienia. Bądźcie otwarci na dobre energie, jakie niesie ze sobą ten dzień. Dzielenie się dobrem. Nie zapomnijcie o innych. Dziś jest doskonały moment, aby podzielić się swoim szczęściem i sukcesem z bliskimi. Dzięki temu wzmocnicie więzi rodzinne i przyjacielskie, budując wspólnie pozytywną przyszłość. Unikaj negatywności. Choć karta dziesięć pucharów niesie ze sobą wiele pozytywnych energii, pamiętajcie, aby unikać negatywności. Skoncentrujcie się na tym, co dobre, i nie pozwólcie, aby drobne trudności zepsuły wam humor. Podsumowując, niedziela dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie dniem pełnym radości, miłości i sukcesu. Wykorzystajcie go, aby celebrować życie i dzielić się pozytywną energią z innymi. Niech dziesięć pucharów przyniesie wam obfitość szczęścia i uśmiechu. Wróżbita Łukasz Wencka.